Godzina 22. Siedziałem w domu przed kompem, zanudzony na śmierć. Dzień był tak chujowy, że nawet mój kochany pies Bernardyn odwrócił się dupskiem do mnie. W końcu wpadłem na genialny pomysł, by wyskoczyć do nocnego po jakiegoś browara. Tak więc wstałem, założyłem buty i otworzyłem drzwi z zamiarem wyjścia. Mój piesio, widząc, że wychodzę, oczywiście od razu zerwał się i zaczął merdać ogonem, skacząc przy tym jak kangur, żebym go tylko wziął ze sobą na spacer. Czemu nie? Pomyślałem i założyłem mu smycz razem z kolczatką, po czym wyszliśmy. Kiedy weszliśmy już do sklepu, przywiązałem Medora do barierki i wszedłem do środka. Kiedy podchodziłem do kasy, zauważyłem przez okno, że mój pies szczeka w kierunku lasu, który znajdował się kilkadziesiąt metrów dalej. Niby nic, więc to zlekceważyłem. Ale kiedy zaczął się miotać, próbując się zerwać, pospiesznie wyszedłem ze sklepu. Spojrzałem w stronę lasu, z nadzieją, że zobaczę, na jaką cholerę mój pies tak szczeka. Wtedy zobaczyłem innego psa, stojącego tuż przed lasem. Nie szczekał, nie biegał, po prostu stał, patrząc się w naszą stronę, a Medor zaczął coraz głośniej szczekać i warczeć. A ja, idiota, zamiast odstawić torbę na ziemię i użyć do tego obu rąk, zacząłem odwiązywać smycz jedną ręką. I niestety stało się. Medor wystrzelił jak z procy w stronę psa, kiedy wyczuł, że ma już możliwość. Tamten również nagle ruszył z miejsca i pobiegł w głąb lasu. Medor! Wrzasnąłem. Żeby on był taki posłuszny, jak jest wielki. Puściłem się pędem za nim, wpadając w las i po drodze włączając latarkę w telefonie. Na szczęście jeszcze jakoś go widziałem i słyszałem. Mój pies bez przerwy szczekał. Medor, do cholery! Nawoływałem go.
Zero reakcji. Gnałem za nim cały czas, ale powoli zaczynał mi znikać z oczu. Wybiegłem w końcu z lasu na wąską ścieżkę i w ostatniej chwili zdołałem zobaczyć, gdzie wybiegł mój pies. Właśnie tam, gdzie stał on. Już od ponad 20 lat. Wielki, ogromny dom, który przyprawiał mnie o gęsią skórkę i bardzo nieprzyjemne wspomnienia, kiedy się choćby tylko do niego zbliżyłem. Gdy miałem 10 lat, mój jakże inteligentny starszy brat przywlókł mnie tutaj wieczorem ze swoimi równie pojebanymi kumplami, z pretekstem, że to będzie idealne miejsce na zabawę w chowanego. Jak się łatwo domyślić, zgubiłem się w nim. Pamiętam to jak dzisiaj. Płacz. Niewyobrażalny strach. Lęk. Jakieś dźwięki słyszane co jakiś czas i kompletna ciemność. A między tym wszystkim ja. Zwykły, normalny i naiwny dziesięciolatek, szukający wyjścia przez ponad 2 godziny, które dzięki Bogu znalazł. Omijałem to miejsce szerokim łukiem aż do dziś. Stałem i gapiłem się na ten przepotężny budynek, przełykając co chwilę ślinę. Że ten pies musiał pobiec aż tutaj. Że kurwa akurat tam musiał wleść. Przez rozpamiętywanie tych nieprzyjemnych sytuacji nawet nie zorientowałem się, że Medor przestał szczekać. Na samą myśl, że muszę tam wchodzić, trząsłem się jak jasna cholera. Odstawiłem torebkę z piwami i ruszyłem w stronę ogrodzenia, szukając jakiejś dziury. Po chwili znalazłem ją i wszedłem na podwórze posesji, niepewnie stawiając pierwsze kroki naprzód. Gdy doszedłem do budynku, nagle poczułem podmuch wiatru. Zimnego wiatru. Do tej pory nie była w stanie poruszyć się choćby mała gałązka, a teraz kompletnie znikąd zawiało chłodem. Wzdrygnąłem się. Drzwi frontowe, rzecz jasna, były zamknięte, dlatego ruszyłem naokoło, żeby znaleźć inne wejście do tej rudery. W końcu znalazłem okno z wybitą szybą, które było usadowione zaskakująco nisko w porównaniu do pozostałych.
Kiedy już miałem wskakiwać do środka, zauważyłem smycz Medora. Kolczatka była powyginana i cała we krwi. Zacząłem wyobrażać sobie najczarniejszy scenariusz. Wskoczyłem do środka. Zaświeciłem latarką przed siebie i mało co nie dostałem zawału. Na cholernie usyfionym fotelu siedziała równie usyfiona duża lalka, gapiąc się na mnie tymi swoimi wielkimi, czarnymi, martwymi oczami. Olałem ją i ruszyłem w głąb domu, świecąc latarką gdzie tylko się dało. Czułem się naprawdę niekomfortowo. Przeczuwałem, że absolutnie nie powinienem tutaj być. Rudera jak rudera. Wszędzie kurz, kawałki gruzu, różne butelki i inne śmieci. Generalnie syf, brud i smród. Była kompletna cisza. Słyszałem tylko swój oddech. Ostrożnie stawiałem kolejne kroki i wszedłem do pierwszego pokoju. Był pusty. Drugi to samo. Trzeci też. Zaczynałem się poważnie niepokoić. Sam nie wiedziałem, czy mam jeszcze raz zawołać swojego psa, czy nie. Zdobyłem się jednak na odwagę. Medor! Zawołałem najpierw ciszej. Cisza. Medor! Teraz już krzyknąłem. Mój głos rozniósł się echem po całym pustym domu. Nasłuchiwałem. Nagle do moich uszu dobiegł cichy odgłos. Dziwny odgłos. Nie potrafiłem go rozpoznać. Dochodził z pierwszego piętra. Miałem tylko nadzieję, że to mój pies. Ruszyłem więc czujnie w stronę schodów i uważnie stawiałem kroki na skrzypiących stopniach. Gdy wszedłem już na drugie piętro, poczułem się dość dziwnie. Nie wiem, jak to opisać. Czułem się tak, jakby zeszło ze mnie całe życie. Ponadto zaczynałem robić się senny. Kompletnie nie rozumiałem, co się dzieje. To było tak dziwne. Świeciłem beznadziejnie telefonem dookoła siebie. Znów usłyszałem ten dźwięk. Ale teraz byłem już w stanie go rozpoznać.
To było mlaskanie. Bicie serca miarowo zaczęło wzrastać. Ostrożnie zbliżałem się korytarzem do źródła dźwięku. Odgłos dochodził z któregoś z pokoi, ale zamienił się w warczenie. Zatrzymałem się. Warczenie ucichło. Zrobiłem następny, spokojny krok naprzód. Znów usłyszałem ten warkot. Z każdym moim kolejnym krokiem warczenie było coraz głośniejsze, coraz gorsze. Gdy byłem już prawie na końcu korytarza, warczenie nagle ucichło, ale tylko na sekundę. Po tym czasie do moich uszu znów doszedł ten dźwięk, ale tym razem za moimi plecami. Odwróciłem się. Zobaczyłem tego samego psa, którego widziałem wcześniej. Zacząłem się powoli cofać, świecąc panicznie latarką na boki. Gdy z powrotem skierowałem strumień światła na psa, jego już nie było. Zacząłem się pocić ze strachu. Usłyszałem kolejny dźwięk. To było skomlenie. Dochodziło z pokoju obok. Ostrożnie chwyciłem za klamkę. Otworzyłem drzwi i poświeciłem po pokoju. W samym kącie leżał Medor i cichutko skomlał. Podszedłem do niego. Łzy napływały mi do oczu. Nie był w stanie się ruszać. Ledwo oddychał. Mój kochany pies umierał. Pogłaskałem go po głowie. Łzy kapnęły na jego futro. W tym samym czasie usłyszałem kroki. Kroki dochodzące z trzeciego piętra. Wytarłem twarz i wyszedłem z pokoju. Kroki narastały. Były coraz wyraźniejsze. Kurwa, powiedziałem sam do siebie. Czas się stąd wynosić. Nie czekałem dłużej. Ruszyłem biegiem po schodach na dół. Gdy już po nich zbiegłem, usłyszałem głos. Głos, który dochodził dosłownie znikąd. Wyraźny głos. Zostań.
Serce zaczęło mi dosłownie napierdalać ze strachu. Chciałem jak najszybciej się stąd wynosić, ale nie mogłem znaleźć wyjścia. Zgubiłem się. Zacząłem panikować jak nigdy dotąd. Znowu przypomniały mi się te gówniane sytuacje sprzed lat. Szukałem nerwowo tego cholernego okna. Zostało mi 2% baterii. Latarka zgasła. Mogłem świecić tylko ekranem. Kurwa mać, pomyślałem. W końcu je znalazłem. Te pieprzone okno. Rzuciłem się w jego stronę i już miałem przez nie wyskakiwać, gdy kątem oka zobaczyłem, że fotel był pusty. Chryste, pomyślałem i wyskoczyłem na podwórko. Nie szukałem już dziury w ogrodzeniu. Po prostu pobiegłem sprintem do bramy i przeskoczyłem ją, przy okazji drąc sobie koszulkę. Złapałem oddech dopiero, gdy znów znalazłem się przed domem. Podparłem się na kolanach ze łzami w oczach i łapczywie łapałem oddech. Minęło kilka sekund, aż wreszcie się uspokoiłem. Spojrzałem na telefon, żeby sprawdzić godzinę, ale ten właśnie się wyłączył. Znów poczułem powiew zimnego wiatru i zobaczyłem przed drzwiami frontowymi tego samego psa. Patrzył się wprost na mnie, cicho przy tym warcząc. Chwilę później dosłownie poczułem, jak ktoś za mną stoi. Ledwo zdążyłem się uspokoić, a serce znów zaczęło mi bić nienaturalnie szybko. Przekręciłem głowę lekko w lewą stronę i dostrzegłem na tle nocy cień, sunący prosto w moją stronę. Cały byłem spocony ze strachu. Nie mogłem w ogóle się ruszyć. Chciałem uciekać, ale nie mogłem. Strach całkowicie przejął nade mną kontrolę. Gdy cień był już o krok ode mnie, nagle usłyszałem obok siebie głos.
Zostań.